Ostatnio pojawiła się wielka łatwość w cytowaniu Pisma Świętego. Pojawiły się tłumy proroków z uprawnieniami do cytowania Pisma Świętego, komentowania, a przy okazji załatwiania swoich często obsesyjnych spraw. Wyrwane z kontekstu zdania mają coś udowodnić i dowieść, a z uwagi na to, że pochodzą właśnie z Pisma Świętego, rzecz jasna są niepodważalne. Cytat użyty na tym plakacie potwierdza ten stan rzeczy. Jest dowodem na używanie biblijnych zapisów instrumentalnie w imię ideologicznych urojeń. Zastosowanie tego cytatu w kontekście ludzi o odmiennej orientacji seksualnej jest aktem sprzecznym z doktryną katolicką. Jest jawnym zaprzeczeniem naczelnej idei chrześcijańskiej niesienia miłości dla każdego człowieka. Cytat ten ma w swej istocie charakter sprzeczny z ustaleniami dwóch ostatnich soborów, jak również z tym, co głosił Jan Paweł II, obecny papież Franciszek, jak również arcybiskup prymas Polski Wojciech Polak. Nie zrozumiał tych głosów jedynie prezydent Duda, który w trakcie kampanii wyborczej na użytek najbardziej ciemnego elektoratu użył haniebnych słów, by po kampanii sprytnie się z tego wycofać. Akcja w Białymstoku nosi znamiona sekciarstwa, na które nie powinno być zgody w cywilizowanym świecie. Ale czy ten cywilizowany świat w ogóle istnieje? W Księdze Powtórzonego Prawa mamy taki zapis. Kobieta nie będzie nosiła ubioru mężczyzny, ani mężczyzna ubioru kobiety, gdyż każdy, kto tak postępuje, obrzydły jest dla Pana, Boga swego. Pani Szydło idealnie nadaje się na kolejny plakat, szerząc antychrześcijańską ideologię na ulicach Brukseli. W historii Polski homoseksualistami byli królowie, książęta, pisarze, arystokraci, kompozytorzy, muzycy, naukowcy, adwokaci oraz oczywiście sami księża. Najbardziej zabawna w tym kontekście jest historia jednego z moich znajomych, zamożnego farmera podlaskiego, który nieustannie sobie dworował z homoseksualistów, ale razu pewnego dowiedział się, że jeden z jego synów jest homoseksualistą. Od tego czasu jakoś zapadł się pod ziemię i nie kontaktuje się.